Dotarłam do miejsca, gdzie się zaczynają mobile home'y. Jest tutaj mapa, też jest stara, ponieważ nie ma jeszcze na niej wrysowanych nowych domków Forest. Forest Family, nie, Forest Escape Family i Forest Escape. Zobaczcie. Są tutaj tylko te różowe i żółte. To są Family oraz Standard, takie z jacuzzi, a wyżej są Premium Comfort i Premium. Ale my najpierw idziemy do tych najnowszych. Dotarłam do nowej części. Zobaczcie, jak pięknie to jest nowa kostka, zieleń i domki się zaczynają. Widać, że to jest świeżo wszystko położona, zasypana ziemia. To jest parking dla samochodów. I wchodzimy w pierwsze osiedle z placem zabaw. Tu są tak domki poustawiane, są takie okręgi i w każdym z takich okręgów jest inny plac zabaw. Jest ich w sumie 13. Tu mamy tutaj bocianie gniazdo, taką huśtawkę, plac zabaw. Mamy takich rury, tu zwykłe huśtaweczki. Taki samochodzik, jakaś śmieszna karuzela. Przy każdym placu zabaw jest ławeczka. I taki mniej więcej żwirek. Wszystko jest w cieniu drzew. Także panuje to przyjemny cień, chłodek. I tutaj dookoła mamy domki Forest Escape. Są to domki 36-metrowe, mają duże werandy. Pomieści się w nich, mam ściągawkę, 4 osoby dorosłe i dwójka dzieci. Także 6 osób spokojnie w niego zmieścicie. Nie wiem, jaki jest rozkład dokładnie, ale są dwa różne układy. Albo mają werandę wzdłuż domku, albo po krótszej stronie, tak jak na przykład tutaj.
I tutaj może znajdziemy jakiś pusty, to uda wam się zajrzeć do środka. O, a tam jest domek z podłużną werandą. To jest chyba jedno z najkrótszych dojść na plażę. I domki najniżej położone, czyli 223 i 224 oraz plac zabaw. I tutaj stąd do każdego jest praktycznie pod górę. To jest świetna zjeżdżalnia, taki pająk. Mega dzieciaki zadowolone były z tych placów zabaw, jak żeśmy tu przyszli. Tam autko i znowu dwie ławki do usiądnięcia. To są fajne trampoliny i taki mały tor przeszkód, park linowy. Znalazłam jeden domek niezamieszkały. Generalnie większość jest zamieszkałych, w końcu mamy początek lipca, także myślę, że inwestycja im nieźle się udała. Możemy wejść na taras i zajrzeć przez szybę. To jest domek numer 275. Jest taka kanapa. 2, 4, 6, nie, 2, 4, 6, 4 takie leżaki, 6 krzeseł, stół. Kuchnia, sypialnia. Podejrzewam, że jeszcze jest jeden pokój, z którego nie widać przez okno, z łóżkami piętrowymi i toaletę, wiadomo. Jeszcze jeden domek jest wolny, 276 i to jest Forest Escape Family, więc on jest na większą ilość osób, na 7, 6 plus 1, czyli nawet 6 osób dorosłych może tu wejść. Zobaczcie. Gigantyczna weranda.
W fajnym układzie. Kuchnia, tam sypialnia, druga sypialnia, trzecia sypialnia i łazienka. I z takim placem zabaw przed. Dojechaliśmy do najbardziej w centrum chyba ustawionego placu zabaw z podwójną tyrolką i w dalszej części takim smokiem, krokodylem. Zobaczcie sami. Byliśmy wczoraj wieczorem tutaj z dzieciakami. To powiem wam, że ta podwójna tyrolka nawet dorosłych <laughs> udźwignęła. Bo jesteś cięższa!
Rezerwujesz sobie domek.
I idąc pod górkę, jest tam też wspomniany smoko krokodyl. No i powiedzcie, to smok czy krokodyl? Jakiś statek kosmiczny. Ale alejki między tymi dwoma domkami to trochę nie jestem w stanie zrozumieć. Zresztą bardzo blisko siebie dwa tarasy. Chyba że tu przyjeżdżają znajomi. To są domki 292 i 283. Bardzo blisko mają werandy siebie i wokół pomiędzy chodniczek. Trochę kiepsko ustawienie. Na ostatnim 13 placu zabaw również jest tyrolka. Taka trochę mniejsza. Jakaś taka dziwna karuzela inna, niespotykana. Oraz samolot. Majstra Camping. Majstra Camping. Mega.
Jeszcze na szybko Wam pokażę inne domki. Widać, że to są starsze domki. Są to domki premium z małymi basenami. Domki mają 32 metry kwadratowe i też mieszczą 4 osoby dorosłe i dwójkę dzieci. Wyglądają na takie domki bardziej murowane, albo są po prostu zaciągnięte tylko tynkiem, żeby łatwiej było je utrzymać. Niedaleko domków premium są domki premium comfort. Są widać, że są nowsze. Jest tutaj też malutki plac zabaw i baseny też koło nich również są. Popatrzcie. Co jakiś czas są takie grille publiczne. Ach, i ta pachnąca lawenda. Domki premium Comfort mają 35 metrów kwadratowych. Kolejnym osiedlem są domki z jacuzzi. One są standardowe z jacuzzi oraz familijne. Domki standard z jacuzzi są również na 4 plus 2, czyli na 6 osób i mają 32 metry kwadratowe. Natomiast domki familii są już domkami większymi, bo są nawet na 8 osób. I ich powierzchnia jest, niech zobaczę na swoją ściągawkę, to 34 metry. Także może znajdziemy jakiegoś większego. A, chyba te w dole. Idziemy w dół. Domek Family.